Dzień dobry, witamy na webinarze firmy F C A. Nazywam się Piotr Brejwo, na co dzień jestem odpowiedzialny za współpracę z klientami, a dziś opowiem Państwu o biznesowych aspektach współpracy z F C A w ramach projektu P O P C trzy dla F I B I. Projekty w ramach trzeciego konkursu Programu Operacyjnego Polska Cyfrowa już trwają. Z każdym dniem zyskują na intensywności. Dziś opowiem o tym, dlaczego warto realizować te projekty wspólnie z nami, z F C A. O stronie technicznej naszych rozwiązań opowie Dariusz Sas, Business Development Manager. Darku?
Dzień dobry, Dariusz Sas. Na pokładzie F C A pracuję już od dobrych kilku lat. Na początku zajmowałem się sprzętem aktywnym, później coraz mocniej koncentrowałem swoje działania na rozwiązaniach pasywnych, czyli wszystkim tym, co pomiędzy centralą a użytkownikiem końcowym. Dziś powiem kilka słów o produktach. Tematem spotkania jest projekt F I B I, budowany w ramach środków z P O P C. Sieć F T T H, która jest wynikiem tych prac, nie jest niczym nowym, mimo to na przestrzeni lat jednak wiele się zmienia. Rynek poznał już światłowód do klienta w projektach P O I G, czyli Program Operacyjny Innowacyjna Gospodarka. Było to w latach dwa tysiące siódmy do trzynaście. No i właśnie od tamtej pory mocno budujemy i stale rozwijamy tą naszą ofertę.
Dziękuję. Zanim przejdziemy do meritum, chciałbym w skrócie przekazać kilka ważnych informacji organizacyjnych. Po pierwsze, zwracam Państwa uwagę na prawą stronę pulpitu. Tu widzicie Państwo blok do komunikowania się z nami. W rubryce czat będziecie mogli na bieżąco komentować informacje przekazywane przez prowadzących. Kolejna rubryka to pytania. Tu zachęcamy do zadawania pytań. Odpowiemy na nie wspólnie z Darkiem po pierwszej części naszego spotkania. Ostatnia rubryka to ankieta. Pod koniec spotkania prosimy o wypełnienie krótkiego formularza. Co ważne, całe nasze dzisiejsze spotkanie jest nagrywane i zaraz po zakończeniu webinaru zostanie rozesłany link do zapisu z tego spotkania. Prześlemy także link do katalogu z materiałami dedykowanymi pod tenże projekt oraz zaproszenie do naszej platformy B dwa B, gdzie będzie można dokonywać zakupów. Jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, to by było na tyle. Zacznijmy część merytoryczną. Program operacyjny Polska Cyfrowa, trzecia edycja, jak już Państwo wiecie, obejmuje trzydzieści trzy obszary. dwadzieścia jeden z tych obszarów jest objętych przez F I B I. To są spółki celowe Inei. Wchodzi w, niego, w jego zakres także Ogólnopolska Sieć Edukacyjna. Wracając do tych dwudziestu jeden obszarów w portfelu F I B I, proszę Państwa, sześć z nich budujemy my jako F C A.
Czemu na to zwróciłem uwagę? Dzięki tej sytuacji możemy Państwu zaproponować naszą rolę jako dostawcy materiałów w charakterze integratora logistycznego. Ponieważ potrzebujemy materiały i na nasz projekt, i jesteśmy skłonni Państwu odsprzedawać, gwarantujemy na przykład konfekcjonowanie produktów, czyli ciężarówka, która do Państwa pojedzie, będzie zawierała określone ilości tego, co potrzebujecie i nie będziecie musieli tych materiałów kupować od różnych dostawców na rynku, tylko zamawiając u nas dostaniecie komplet na plac budowy. Oferujemy Państwu niskie, minimalne wolumeny. No to szczególnie będzie widoczne, widoczne w przypadku rur H D P E. Tutaj wiadomo, producenci się ostatnio usztywnili i, i to M O Q jest dosyć wysokie. Natomiast my będziemy Państwu w stanie zaproponować krótsze odcinki. Będzie to szczególnie istotne przy takich produktach, których używa się niewiele, ale są czasami kluczowe. No to jako przykład mogę podać rurę H D P E odporną na ultrafiolet. Wiadomo, że żeby sprowadzić kable z, ze słupa do ziemi, no jest tego typu rura potrzebna i jej się nie używa dużo, natomiast producenci często żądają, żeby dokonywać jednorazowych zakupów dużych ilości i później jest problem, gdzie to przechowywać albo w jaki sposób to zagospodarować. Kolejna rzecz, wspólna gospodarka magazynowa. Tak jak już wspomniałem, my będziemy te towary mieli i dla siebie, i dla państwa. W jaki sposób chcemy to osiągnąć? Po pierwsze, poprzez rzetelne śledzenie prognoz zapotrzebowań, które będą od Państwa dostarczane. Na tej podstawie będziemy tworzyli harmonogramy dostaw i od naszych producentów, i późniejsze harmonogramy dostaw do Państwa. To zapewni sprawny przepływ materiałów i dostawę just in time. Kolejna ważna rzecz. Dzięki temu, że mamy własne duże projekty, a z wieloma firmami współpracujemy od dawna, posiadamy linie kredytowe u dostawców, co ułatwi nam z nimi współpracę. Cóż możemy opowiedzieć o produktach, które w tej chwili stosujemy? Przede wszystkim są to produkty certyfikowane. Zdaję sobie sprawę, że każdy produkt na każdym obszarze musi uzyskać osobne dopuszczenie, ale wiemy też z doświadczenia, że jeżeli produkt jakiś już znalazł dopuszczenie na jednym obszarze, na pozostałych obszarach dużo łatwiej jest takie dopuszczenie uzyskać. My udostępniając Państwu nasze produkty, jednocześnie udostępnimy informacje o tym, gdzie one zostały scertyfikowane, co później Państwu ułatwi uzyskanie tychże certyfikacji na Waszych obszarach. Po drugie, chcemy to załatwić kompleksowo i chcemy dostarczać produkty spełniające oczekiwania inwestora, czyli C P P C.
Ponieważ jesteśmy w tych projektach już od wielu lat, to mogę się pochwalić, a może przypomnieć niektórych z Państwa taką sytuację, która miała miejsce przy projekcie P O P C dwa. Kiedyś to się okazało, że no, ostatni punkt elastyczności sieci, czyli ten, ten słupek, w którym wyspawywano mikrokabel na kable D A C, nagle C C P P stwierdziło, że tam musi się znajdować pole komutacyjne. Pewnie Państwo pamiętacie, że taka sytuacja miała miejsce. Myśmy bardzo szybko na to zareagowali i do tych słupków, które już były zabudowane, dorobiliśmy takie, takie drobne pole komutacyjne w postaci kątownika z otworami, które można było montować na bieżąco. Natomiast kolejne edycje naszego słupka S U S M, który był montowany w tym miejscu, miały już takie pole komutacyjne jakby no od razu zainstalowane. To pole stanowiło element tego słupka. Także nadążamy za tym, co się dzieje, śledzimy trendy i, i, i na bieżąco reagujemy. Zresztą Darek też opowie o jednym materiale, który powstał pod potrzeby konkretnie P O P C trzy i, i też powie o tym, jak szybko udało nam się to, to przeprocesować. Kolejna rzecz, wszystkie produkty, które dostarczamy, mają bazę alternatywny, alternatywnych dostawców, czyli gdyby doszło do takiej sytuacji, że ten nasz dostawca, który jest wybrany jako prime, z jakiegoś powodu nie będzie mógł dostarczyć, będzie miał opóźnienia, cokolwiek się wydarzy, mamy dostawcę alternatywnego. No i kolejna rzecz, ale nie najmniej ważna, wszystkie elementy, które oferujemy, są ze sobą kompatybilne, czyli jeżeli kupicie od państwa, państwo od nas zestaw, który służy do instalacji na słupie, to na pewno zawiesia będą pasowały do haków czy też do poprzecznika, mufoprzełącznica będzie pasowała do stelaża zapasu. Jeśli chodzi o zakres współpracy i obsługę, po pierwsze uruchomiliśmy rodzaj sklepu elektronicznego, czyli na naszej platformie e f c a kropka com kropka p l będzie zakładka dedykowana pod projekt P O P C trzy, gdzie będą właśnie pokazane te materiały, gdzie każdy z, na, z firm współpracujących, każda z firm współpracujących z nami będzie miała podlinkowany swój indywidualny cennik i będzie można robić zakupy korzystając z tejże platformy jakby bez pośrednictwa działu ofertowania. To znacznie uprości i przyspieszy całą operację. My ze swojej strony powołaliśmy dedykowany zespół interdyscyplinarny, który będzie na bieżąco śledził to, co się dzieje i będzie mógł reagować. Ten zespół się będzie, składa się z osób z działu finansów, z działu logistyki, z działu wsparcia technicznego i z działu handlowego. Także będziecie Państwo jakby pod, pod bieżącą opieką i nadzorem specjalistów ze strony F C A. No i wreszcie szkolenia. Jeżeli będzie taka potrzeba, jesteśmy w stanie zaproponować Państwu szkolenia zarówno takie wyjazdowe, czyli w, w naszej siedzibie prowadzone przez Akademię Światłowodową, ale też jesteśmy w stanie doprowadzić do sytuacji, że jeżeli będzie trzeba, to specjalista od nas przyjedzie do Państwa do, na plac budowy, spotka się z wykonawcami i omówi to, co, to, co jest do omówienia. No właśnie, a propos inżynierów. Darku.
Co mamy do zaoferowania? To tak, przede wszystkim to, co, to, co mówił Piotr, czyli nasza oferta jest kompletna, czyli zawiera zarówno dostawy, wsparcie projektowe, jak i wykonawcze, obsługę logistyczną. Z punktu widzenia samych produktów posiadamy pełną bazę rozwiązań potrzebnych do wybudowania sieci F T T H, czyli to jest tak jakby nasz klucz. Mamy duże doświadczenie w budowie sieci, no i ta wiedza pozwala nam na, na optymalizację produktów czy pewnych ich cech. Mamy swoją linię produkcyjną dla akcesoriów światłowodowych, takich jak pigtaile, patchcordy, wiązki. Mamy też swoje adaptery, kasety światłowodowe, gniazda. Produkujemy wszelkiego rodzaju obudowy metalowe, tworzywowe, takie jak słupki światłowodowe, szafki jakieś dystrybucyjne, szafki do szkół, stelaże zapasu, szafy dystrybucyjne czy, czy, czy stojaki O D F do instalacji w centralach. Od lat współpracujemy z największymi producentami kabli światłowodowych. W tym projekcie sporo, sporą rolę, jak Państwo już pewnie zdążyliście również zauważyć, odgrywają sieci napowietrzne. Nasze rozwiązania zostały zaprojektowane tak, aby zagwarantować bezproblemowe działanie w trudnych polskich warunkach atmosferycznych. Często ten, ten aspekt jest pomijany przez dostawców czy nawet producentów. Nie bierzemy pod uwagę siły wiatru, czy nie bierzemy pod uwagę gęstości lodu, czy, czy, czy możliwości wystąpienia oszronienia. Te wszystkie elementy powodują, że, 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 że budujemy sieć i przynajmniej na ten czas, który, który musimy właśnie sieć wybudować, utrzymywać gwarancję, czy później bezpieczny czas użytkowania piętnastu czy dwudziestu pięciu lat, to, to oczywiście bardzo ważne przede wszystkim dla samego inwestora. Jako integrator mamy bardzo szerokie spojrzenie na rynek i jesteśmy też elastyczni, to o czym choćby wspomniał Piotr, że, że możemy pewne rzeczy zmienić. Mamy za sobą też pierwsze instalacje słupów kompozytowych. O tym, co stało za ich wyborem, to, to opowiem za chwilę, za kilka slajdów. Co ważne, posiadamy akceptację inwestora do, do stosowania tych słupów w projekcie F I B I. Też prawdopodobnie Państwo będziecie mogli jakby za naszym przykładem również wziąć pod uwagę to rozwiązanie. Mamy komplet materiałów potrzebnych też do budowy sieci doziemnej.
Z takich ciekawostek to, to jako pierwsi w Polsce wdrożyliśmy mikrokanalizację, to było już dwanaście lat temu. Od tamtej pory dostarczyliśmy dziesiątki tysięcy kilometrów, nawet trudno było nam to zliczyć ile dokładnie, bo są to i rurki pojedyncze i wiązki, więc nie wiemy, czy, czy, czy brać pod uwagę sumaryczną długość produktu, czy wszystkich rurek. Więc na pewno są to dziesiątki albo nawet setki tysięcy. Mamy własną linię rurek, wiązek i, i akcesoriów, nazywa się ona MicroLight. Tutaj też zachęcamy do, do zapoznania się z technikaliami, czy nawet właśnie z cennikiem. I mają też, co ważne, wysoką dostępność na naszym magazynie, co też przekłada się na, na niskie M O Q. Dostarczamy zasobniki oraz mufy dopasowane do, do potrzeb i wielkości samych węzłów optycznych. Mamy też własny kabel D A C do realizacji przyłączy abonenckich, tych bezpośrednio w gruncie, czyli właśnie odcinek z zakończenia dystrybucji na sieć dostępową. Słupy kompozytowe. No właśnie, to jest alternatywa tak naprawdę dla drewna i betonu. Z tym, z jakimi problemami wiąże się stosowanie tych konwencjonalnych produktów, to, to wielu z nas już się zmagało, choćby problem z dostępnością produktu, z zamówieniami małych ilości, z transportem, czy, czy później nawet z instalacją. Słup kompozytowy charakteryzuje się przede wszystkim lekką konstrukcją. Jest on wykonany z mat szklanych. To przekłada się też na, na dużą wytrzymałość mechaniczną przy jednoczesnej redukcji wagi samego produktu. To bardzo istotny aspekt, ponieważ słup kompozytowy o długości około siedmiu metrów, czy tam siedmiu, osiem i pół albo, albo sześciu, bo, bo wiadomo, to są najbardziej popularne warianty. On będzie ważył około dwudziestu do dwudziestu pięciu kilogramów maksymalnie, czyli spokojnie jedna czy dwie osoby może przetransportować taki słup w dowolne miejsce. Można wziąć na ramię, dotrzeć w terenach górskich, tam gdzie słup powinien stanąć, czy ewentualnie na terenach prywatnych, gdzie już w ogródku zagospodarowanym wjazd ciężkim sprzętem byłby zupełnie niemożliwy. No i właśnie dodatkowo redukujemy też ilość osób, które są potrzebne do postawienia takiego słupa, czy też możemy wykonać więcej instalacji w tym samym czasie. Niska waga to właśnie też możliwość złożenia większej ilości słupów w ramach jednego transportu. To ważne, bo nawet do dwustu pięćdziesięciu czy trzystu słupów na jedną ciężarówkę jesteśmy w stanie umieścić. Ponadto przewóz około pięćdziesięciu słupów, sześćdziesięciu można wykonać również przyczepką samochodową, oczywiście dopasowaną do, do rozmiarów słupów, czyli musi mieć ona odpowiednią długość. Jeżeli nie przekroczymy określonej wagi całego transportu, to, to wystarczy tak naprawdę prawo jazdy kategorii B. Słupy nie są ciężkie, więc możemy przetransportować z łatwością w określoną lokalizacji. Dodatkowo słupy są odporne na U V, to ważne, bo oczywiście są cały czas narażone na działanie warunków atmosferycznych, nie wydzielają szkodliwych substancji, nie są niczym impregnowane i to, to właśnie jest ta różnica. Mają bardzo długi lifetime, bo, bo, bo czas ich żywotności to minimum czterdzieści pięćdziesiąt lat. One, to, to, to nie jest nowy materiał, może wykorzystanie w teletechnice jest, jest czymś ponadstandardowym, jednak same konstrukcje kompozytowe od wielu lat pełnią funkcję przede wszystkim masztów flagowych i to, to, to pomysł wywodził się ze Skandynawii. My samą technologię zaczerpnęliśmy głównie z Europy Zachodniej, gdzie już takich instalacji sporo zostało wykonanych. Ponadto jak słup jest zainstalowany w pasie drogowym, ponieważ najczęściej właśnie znajdują się przynajmniej w bliskości dróg z, ze wzmożonym niejednokrotnie ruchem pojazdów, słupy pozwalają na, na łatwiejsze uzyskanie zgód, ponieważ mają atest bezpieczeństwa biernego, co przekłada się na to, że, że w razie zderzenia, uderzenia samochodem w ten słup nie zagrażamy życiu i zdrowiu samych uczestników ruchu. Przełącznica F A M P jeden jest to mufa do instalacji napowietrznej. To jeden z podstawowych elementów sieci F T T H. Teraz właśnie chciałbym omówić tylko kilka przykładów produktów, nie będziemy się zagłębiać we wszystkie, tylko w te najbardziej istotne. Klasyczna skrzynkowa obudowa przystosowana do ciągłego narażenia na działanie warunków atmosferycznych, U V, wyposażona w tak zwany port dwudzielny. To ważne, bo, bo pozwala na wprowadzenie kabla liniowego bez przecinania tub, czyli tak zwane wprowadzanie midspan. Ta cecha jest ważna, bo, bo pozwala znacznie zredukować ilość pracy i, i, i czas tak naprawdę, jaką instalator musi poświęcić na jej zespawanie czy, czy rozszycie. Wewnątrz korpusu umieściliśmy mini stelaż zapasu, który gwarantuje bezpieczeństwo ułożenia tub, co też przekłada się na ciągłość sygnału, brak konieczności poprawiania tego kilkukrotnie. Projektując sieć, zakładamy wykonanie wszystkich prac na wysokości gruntu, czyli ta pierwsza instalacja po rozwinięciu zapasu ze stelaża będzie wykonana pewnie w samochodzie, ewentualnie na stoliku i później dopiero przełącznica trafia na słup. W tym przypadku montaż na stelażu odbywa się beznarzędziowo. Stelaże wyposażone są w centralną płytkę do wieszania mufy. Posiadamy też mufę w dwóch wariantach kolorystycznych, może występować w kolorze czarnym lub białym.
Ważnym elementem jest też ostatni pasywny węzeł sieci dystrybucyjnej w technice doziemnej, czyli tam, gdzie mamy mikrokanalizację, ewentualnie kanalizację klasyczną. Musimy postawić słupki. Posiadamy szereg słupków światłowodowych własnej produkcji. Co ważne, możemy modyfikować ich konstrukcję na miarę potrzeb inwestora. Podobnie było właśnie w przypadku słupka GoSUS, gdzie modyfikacja łącznej pojemności czy, czy wielkości właśnie pola komutacyjnego była kwestią dwóch tygodni. Przygotowanie nowego projektu, jego akceptacja, wyposażenie, produkcja, to wszystko możemy poprawić na miarę konkretnych potrzeb. Tu właśnie, w zależności od tego, co pokaże projekt, będziecie Państwo mieli różne potrzeby, czyli może się okazać, że potrzebujecie większego pola, ewentualnie większej przestrzeni na zgromadzenie zapasu kabla, bądź właśnie dużej pojemności spawów.
Dziękuję, Darku. Także tak jak mówiłem, proszę Państwa, warto wejść z nami w Alias, warto skorzystać z naszego doświadczenia, ponieważ jak już to kilkukrotnie mówiłem, nie tylko oferujemy materiały, ale także sami budujemy, sami z nich budujemy. W związku z tym wiemy, co jest potrzebne, wiemy, jak to przygotować, wiemy, jak to skompletować tak, żeby ten proces inwestycyjny przebiegał w sposób optymalny. Nim przejdziemy do drugiej części naszego spotkania i odpowiemy na wszystkie nurtujące Państwa pytania, chciałbym zachęcić do obserwowania naszych social mediów, na których informujemy o tego typu organizowanych wydarzeniach, ale nie tylko o tym. Ponadto chciałbym przypomnieć o znajdującej się w rubryce ankiety formularzu, który prosimy wypełnić. To jest dosłownie tylko kilka pytań. To co, przeszlibyśmy do rundy pytań. Widzę, że padło tylko jedno i dotyczy kosztu słupa. Panie Macieju, <laughs> to, to tak, Darka nie będę fatygował, temat jest handlowy, zostawię go sobie. Obiecuję skontaktować się z Panem po webinarium, ponieważ kwestii cenowych nie omawiamy publicznie. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ale tak właśnie jeszcze do samego kosztu słupa to jeszcze poruszę dodatkowe właśnie elementy, które mogą wpłynąć na, na całkowity koszt instalacji, bo chyba to jest najistotniejszy element w tym przypadku. Nie sam koszt słupa, tylko całkowity koszt inwestycji. Bo tak jak wspomniałem, jest wiele przypadków takich trudnych, problematycznych, gdzie musimy zainstalować albo niedużą ilość słupów, albo w miejscu trudno dostępnym.
albo musimy je zainstalować szybko na, na rozległym obszarze w dużej ilości. To wszystko przekłada się na, na, na to, że w niektórych przypadkach warto właśnie skorzystać z tej opcji. Przede wszystkim jak bierzemy już pod uwagę słup, to musimy wziąć pod uwagę też koszt jego instalacji. Koszt, który czasem trudno oszacować, bo będzie uzależniony od wielu aspektów, bo może być różnej gęstości grunt, może być kamienisty, może być glina, może być piasek. To wszystko przełoży się na czas. Może zależeć też od tego, jak dużo słupów mamy do postawienia. Oczywiście tutaj pomocą może być dla nas C S U P, który też jasno określa, że jest to dwieście sześćdziesiąt cztery złote i, i, i powinniśmy na tym bazować. Jednak jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że musimy skorzystać z, ze zwyżki, że musimy mieć H D S-a, musimy wynająć jakiś ciężki sprzęt, musimy oddelegować sporą liczbę ludzi, żeby takiego słupa postawić, to często ten koszt może przekroczyć nasze oczekiwania i może przekroczyć faktyczny koszt, który sobie zmierzyliśmy. W przypadku słupów kompozytowych właśnie eliminujemy konieczność wykorzystania ciężkiego sprzętu, żeby go zainstalować, korzystamy wyłącznie z wiertnicy. To, to bardzo ułatwia i tak naprawdę dwie osoby bez żadnego problemu mogą sobie poradzić z tym słupem. Tak jeszcze jako ciekawostkę dodam może, jaki jest czas zainstalowania słupa. Tu akurat może dane, które z tego obszaru, gdzie instalowaliśmy, może nie są zbyt, zbyt realne, ponieważ teren był łatwy, bo mieliśmy linię prostą i, i teren był piaszczysty, ale rzeczywisty czas wykonania dla czteroosobowej ekipy w ciągu ośmiogodzinnego dnia pracy zainstalowano słupów sześćdziesiąt, czyli naprawdę dużo. Oczywiście, tak jak mówię, to są jakieś tam warunki bardzo optymistyczne. W niektórych przypadkach będzie trudniej. Być może da się to oszacować na, na etapie samego projektu. Zachęcam do, do obejrzenia wcześniejszego z serii webinarów. Tu na pewno zespół marketingu dołączy po prezentacji materiały do odsłuchania dla Państwa na później. Był webinar, który mówił konkretnie o słupach. Tam, tam wszystkie te aspekty, czy sama konstrukcja były poruszone szczegółowo.
Darek,
Pani Patrycjo, właśnie widzę, że, że mamy kolejne pytanie. Czy w mufie M P pięć znajduje się tylko pole komutacyjne na dwadzieścia cztery miejsca, czy mamy dodatkowe pole liniowe? Tak, mamy tylko dwadzieścia cztery.
Nie ma specjalnych pól na, na tą część liniową, czyli łącznie dwadzieścia cztery. W jaki sposób zostanie to rozplanowane, to zależy właśnie od projektanta, czyli możemy część z tych pól przeznaczyć na linię, możemy ewentualnie założyć, że linia będzie spawana, wtedy wszystkie dwadzieścia cztery miejsca będziemy mieli na, na, na polu dostępne pod przyłącza. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do, do ich zadawania.
Rozumiem, że więcej pytań nie ma.
Jeżeli wyczerpały się już wszystkie, to, to, to zachęcam do zadawania ich później. Jeden ze slajdów przedstawiał namiar do mnie oraz do kolegi Piotra. Wszystkie kwestie techniczne zachęcam do, do, do konsultacji ze mną, komercyjne z Piotrem.
Dobrze, bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. W mailu podsumowującym otrzymacie Państwo pakiet materiałów, tak jak już to zapowiedziałem. Jeśli pojawią się jakieś pytania lub wątpliwości, oczywiście zapraszamy do kontaktu, jak już to wspomniał Darek. Dziękuję bardzo za dziś i do zobaczenia.